Need for Speed Unbound, odcinek 21. No to zaczynamy. Cześć, witajcie z tej strony Bodzio w 21 oto odcinku Need for Speed Unbound. Na początek muszę was przeprosić, bardzo, bardzo serdecznie was przepraszam, że części trzeciej w tym kwalifikacji nie będzie, ponieważ nie wiem czemu, ale mi się ten nie nagrało, to nie wiem dlaczego. Może coś poszło nie tak, więc bardzo was serdecznie przepraszam. Kwalifikacja miała być właśnie w 21 odcinku, ale tego nie będzie. Ale z racji tego, że nie będzie, jak się okazało, po kwalifikacja, to też była krótka też historia, mała krótka fabułka, jak dotarłem do garażu, więc sami już zobaczycie właśnie w tym odcinku 21, a za tę kwalifikację jeszcze raz bardzo was przepraszam. A teraz zapraszam do oglądania tego odcinka.
Co się stało? Co ty tu robisz?
Gdzie Rydell?
Wyszedł.
Pytałam Aleka o to, co mówiła Tess. Czy chciał, żebym się podłożyła. To prawda.
I co ty na to?
Odmówiłam mu, no i nie był zachwycony. Pomyślałam, że przyjedzie potem tutaj i nie chciałam, żeby to spotkało Rydella.
No cóż, dzięki.
Alek chyba zawsze miał to gdzieś. Zależało mu tylko na kasie.
Wiem, jak się czujesz.
Słuchaj, nie brałam udziału w tym, co się stało 2 lata temu. Pochwaliłam się tylko Alekowi, gdzie pracuję. No i...
To dlaczego zniknęłaś z naszym samochodem? Miałaś 2 lata, żeby to naprawić.
I co, tak po prostu tu wrócić? Pamiętasz, co mówił Rydell? Że mnie przygarnął, kiedy nikt inny nie chciał. Nieważne. Ja nie daję drugiej szansy i sama tego nie oczekuję.
I co teraz? Wiesz, że Alek nie żartuje. Co zamierzasz?
Uderzę tam, gdzie go zaboli. Uwolnię jego kolekcję. Wchodzisz w to?
Może.
Zadzwonię.
Ale nadal chcę wygrać ten wóz.
Dobrze.
Hej, Smarku. Odzyskajmy ją.
Dobrze.
No. I tego się nie spodziewałem. To było super. Widać, że ta dziewczyna jest dobra. Troszkę pobłądziła. Zobaczymy, co z tego wyniknie.
Jeśli dopiero włączyliście naszą stację, słuchacie teraz wiadomości z nad jeziora w radiu KRS-FM. Pamiętajcie, słuchacze, że dziś w nocy policja zamierza położyć kres nielegalnym ulicznym wyścigom, więc burmistrz prosi o niewychodzenie z domu, jeżeli nie jest to absolutnie konieczne. Uważajcie na siebie i słuchajcie radia KRS-FM. Już za chwilę złote przeboje z roku 2003.
Dobra. <clears throat> No to co? Lecimy, zobaczmy. Nam utrudnić życie policjanci. Mamy 280 dolarów. Musimy sporo zarobić, bo tu jest 200 tysięcy wpisowe. Test z nami na razie nie ma. Jeśli chodzi o szyfurki, na razie mam, jakie mam, ja wam pokażę. To jest nowa fura, którą wybrałem i ona będzie zrobiona też pod, już wam powiem, ta zostaje pod S-ką. Prawdopodobnie zrobię tą nową furę pod chyba S+, bo będę miał dwie. Tą też to podrasuję do końca S+. Tą zrobimy pod A. Tą sprzedajemy potem, więc to już niedługo będę robił. I wam nagram taki specjalny odcinek, jak robić takie fury. Ulepszać je. Dobra, jedziemy. Jedziemy na jakiś wyścig. Więc ja trochę powygrywam kasę, chyba że będzie jakaś fura dzisiaj do dostarczenia, no to nagram specjalnie dla was. Let's go!
Słuchaj, dzień po kradzieży chciałam się odezwać.
Czemu tego nie zrobiłaś?
Byłam ciągle wkurzona, to co Rydell powiedział.
O tym, że cię przygarnął?
Liczyłam, że mnie wesprzesz.
Mówiłam, że byłaś ze mną całą noc.
To za mało.
Zaraz, więc to moja wina?
On cię słucha. Ciebie zawsze lubił bardziej.
Czy my jesteśmy w szkole?
Zawsze miałam wrażenie, że czego nie zrobisz, on ci to puści płazem.
To nieprawda, Jas.
Nie? Zawsze jak się kłóciliśmy, ciebie to nie obchodziło.
Nie będę się pakowała między dwie jadące na siebie ciężarówki.
Potrzebowałam, żeby ktoś mnie wsparł, chociaż raz.
Tak. No dobra. Rozumiem. Przepraszam. Mogłam się bardziej postarać.
Dobra, na razie.
To było ciekawe.
Do wszystkich jednostek. Ostatnio widziano ścigany wóz, gdy
A ty?
Jeszcze dochodzę do siebie po tej rozmowie.
No, ja też.
Słuchaj, to co mówiłam, żeby odegrać się na Aleku, to było serio. On okradł wielu ludzi w tym mieście. Ludzi, którzy chętnie zapłacą, żeby odzyskać swoje graty.
Zapłacą, żeby odzyskać graty?
Przestań wszystko kwestionować. Mam już kogoś nagranego, wiem, gdzie jest samochód. Ty musisz go tylko dostarczyć.
Uff, co ja jestem, Robin Hood? To nie jest takie proste, Jas.
Jeśli to, co mówią o tobie, jest prawdą, to powinno być.
Uff, kurde, zapomniałaś już, że miałam ci skopać tyłek, zanim Tess wbiła nam nóż w plecy?
<laughs> Tak sobie tłumacz. Odezwę się w sprawie miejsca. Na razie, mały Johnie.
Mały John. Ten raper?
Ścigany wóz, wymierzmy tej kanali najwyższą.
No jasne.
Dobra, wysyłam pineskę. Zadzwoń, jak go zgarniesz.
No i tu mamy teraz zadanie. Uwolnić parę samochodów. Będzie ciekawie. Smole wyścig, jadę po wozy. Ciekawe. Co ta nasza kumpela wymyśliła? Wrócę tam, gdy dojadę, jeśli nie złapie mnie wcześniej policja. Więc wracam za chwilę. Okej, jedziemy, mam furę jedną do dostarczenia. Do odzyskania właściwie. Dostawa wóz. Dostarcz furę. Wow, 30 tysięcy. Stan idealny. Spróbujmy.
Kurde, nie wiesz. Dobra, Jas, mam go. Zadzwonię, jak go odstawię.
Jasne.
To będzie ciekawe.
AWD na miejscu i gotowy do pomocy.
To jest terenówka, więc tym bardziej super.
Centrala, widzimy cel. Namierzyliśmy go. Dołączamy do pościgu.
Tylko nie jest super, bo ona jest dość wolna.
Spróbujemy to zakończyć. Mój wóz! Dupki!
Uszkodzony, co?
Centrala, chyba będziemy musieli się wypisać z tego pościgu.
Dobrze by było skoczyć na autostradę. Tylko jak to zrobić, nie? Zaraz coś wykombinujemy. O, pieronusz. No nie wiem, czy mi się uda pozbyć tych lin.
Centrala, tu jednostka przechwytująca. Jesteśmy pierwsi na miejscu.
Dobra, spójrzmy tylko na Cito na mapę. Gdzie my jesteśmy w ogóle?
A tak, tutaj te. To pojedziemy cały czas prosto. I tu się muszę dostać. Dobra, jedźmy na razie prosto, czyli... Moment, zobaczmy, czy dobrze skręcam. Jeszcze spojrzę na mapę. Czemu ja nie mogę tego mierzyć? Okej, i prosto do celu.
Lecimy zatankować! Wrócimy jak najszybciej!
Jeszcze szybkie spojrzenie w dół. Czy dobrze zjeżdżam, bo... Tak. Okej. Jademy.
Już wypadamy. Załatwili nas.
Okej, został mi jeszcze jeden. Troszkę mi przycwanił, ale dam mu radę się go pozbyć. Może na tej barykadzie. Dobra, jedziemy. Nie jest ten wóz zbyt szybki, jak myślałem. Ale w odpowiednim momencie.
No nie, ciągle mi ucieka!
Podejrzany wóz zniknął.
Dobra, ucieknijmy teraz jak się da. I dojedźmy do celu.
Dorwijmy tę łajzę!
A potem do garażu. Kurde, nitro nam brakło. Nie jest ten wóz jednak szybki, skoro następne gliny mnie dopadają. Jakoś się go trzeba pozbyć, nie?
Niedługo wypadniemy z tego cholernego pościgu.
Cholera, aż mi plomby z zębów wypadły. Centrala, nic z tego.
Dobra, jedziemy, jedziemy.
Centrala, wypadamy.
I sam popełnił błęd.
Ruszamy na łowy.
Ja też ruszam na łowy, ucieczka. Nie dajmy się złapać. Gdzie myśmy tu wyjechali?
Dorwijmy tę łajzę.
Co za dziwna droga. Tego się nie spodziewałem.
Myślałem, że te fury troszkę będą szybsze, ale... Jest! No, mogłem naprawić go po drodze, ale nie było warsztatu.
Hej, jak żyjesz?
Dobrze, dobrze. A ty?
Jeszcze dochodzę do siebie po tej rozmowie.
No.
Bardzo się cieszę, że odzyskał samochód. I to w świetnym stanie.
Okej, dobrze. To było dziwne.
Co masz na myśli?
Ten sam wóz odbierałam dla Tess. Powiedziała, że jakiś facet chce sprawdzić jego wytrzymałość.
Trochę podejrzane.
Nie, to znaczy... Potrzebowaliśmy kasy na auto, więc wolałam nie zadawać za dużo pytań.
Więc pracowała dla Aleka?
Oby nie.
Popytam. W każdym razie dobra robota. Na razie.
Rzućcie w ten wóz wszystkim, co macie!
Ostatnia noc była burzliwa. Wiem, że musisz tam wrócić, jesteś teraz poważnym graczem i w ogóle. Ale ja też postaram się mocniej wspierać ten zespół. Jak wrócisz, będą na ciebie czekać wędzone żeberka i piwo korzenne.
O kurde. No, no, no. Ryder się staram. Dobrze. Zobaczmy, co mamy pod dzień. Tu będzie kilka kas do wygrania. I pod B. Przepraszam, i wyścig uliczny, ale to sobie już będę robił jutro w możliwych dniach. I potem będę chciał się, coś tu się szykuje, ale to jest jakieś dodatki chyba. Nie, takie nalepki. Możliwe, że też będą tutaj fury do dostarczenia za 40 tysięcy. Niestety to jest tylko przyszłe miejsce. I tu jest SK, a tu jest też SK. Niestety, no w tym może miałbym jakieś szanse, ale bym musiał auto mieć ulepszone. Dobra. Jeszcze zobaczę ten jeden wyścig. O, to nie. To na pewno odpada. Dobra. My się widzimy wkrótce w kolejnych odcinkach, na które zapraszam bardzo serdecznie. Do zobaczenia. Cześć, hej.